Henias, dajesz. Będziesz medialny teraz. Masz minutę 36 sekund, także wiesz. Streszczaj się. Jak na 3 metry to powinno ci wystarczyć.
Ale jakie?
A, podogryzam mu trochę teraz, jeszcze nagrane będzie, kurde, ale super.
Daj blok.
Radochy mama.
Kurde, do wyjścia. Do wyjścia.
Ciułowe wrażenie, nie? Taka cienka linka i wisisz na
Ale mi suszy.
Trzeba było więcej pić wczoraj. <laughs> Zajera.
Zajebiście mi suszy.
No ale Piotr, bo tu czas ucieka.
Nie.
41 sekund zostało. A te jakieś cieniości cię tu biorą.
Nie pierdol.
No, dobra, tu zbliżonko.
Tu, pa. Muszę wejść potem.
Tak, musisz wejść.
I dupę zrobić.
Ciekawe, jak się na El Capitanie się to wspina. To trzeba być naprawdę jakimś cyborgiem wspinaczkowym. Trudności przechodzić.